Witam Państwa i zapraszam na dzisiejszą prognozę pogody. Deszczowo zrobi się w całym kraju, a najintensywniejszych opadów spodziewamy się na Podlasiu i Suwalszczyźnie, a także na Kujawach i w Wielkopolsce. Pozostałe regiony z nieco większą ilością słońca i przelotnym deszczem. Na Lubelszczyźnie i Mazowszu mogą się pojawiać burze. Na termometrach od czternastu stopni w Szczecinie, najwyższa temperatura w Giżycku osiemnaście stopni, w centrum piętnaście, w Warszawie siedemnaście i na południu szesnaście stopni. Barometry wskażą dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. Taka pogoda utrzyma się przez cały najbliższy tydzień, dlatego przygotujmy zbiorniki na deszczówkę. Wody gruntowe są na bardzo dobrym poziomie, a owoce tego każdy z nas może obserwować w pięknie przyrody. Spodziewamy się bogatych plonów w tegoroczne żniwa. Witam Państwa w kolejnej prognozie pogody. Od jakiegoś czasu jest ona niestety najbardziej nieprzyjemnym programem telewizyjnym. Dzisiaj także nie mam dla Państwa dobrych informacji. Przez ostatnie trzy miesiące nie spadł deszcz, a synoptycy nie zapowiadają w najbliższym czasie poprawy. W południowej i środkowej Polsce zaczęły wysychać gleby. Stan rzek i jezior nigdy nie był na tak niskim poziomie. Spłonęło już prawie pięć tysięcy hektarów łąk i lasów. To obszar wielkości ponad siedmiu tysięcy boisk piłkarskich. Mieszkańcy województw podkarpackiego, lubuskiego i pomorskiego zostali ewakuowani. Pożary będą przesuwały się na dalsze obszary kraju. Na Mazowszu butelka wody jest droższa niż benzyna. Wzrastają ceny żywności. Na Podlasiu i Lubelszczyźnie gospodarze tracą swoje hodowle i uprawy. Dzikie zwierzęta przemieszczają się w stronę miast w poszukiwaniu źródeł wody i pożywienia. Nadchodzi czas, w którym każda szklanka wody się liczy. Nasza przyszłość nie musi tak wyglądać. Wystarczy, że ty od dzisiaj zaczniesz oszczędzać wodę i zachęcisz swoich bliskich do zbierania deszczówki. Szanuj piękno przyrody. Pamiętaj, że twoje decyzje mają wpływ na zasoby wodne na całym świecie. Brak wody to brak warunków do życia. Dlatego nie przelewaj.